Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj do Was przychodzę e, z, no jak zawsze z rozkminą. Przychodzę do Was z tematem, o którym chcę sobie z Wami pogadać, bo myślę, że on jest ciekawy. E, kochani, nie wiem, czy będzie to słychać, raczej nie, ale jeżeli słyszelibyście taki lekki szum, e, no to wiedzcie, że to jest klimatyzacja. Jest po prostu na dworze dwadzieścia, prawie trzydzieści stopni, jest naprawdę gorąco, e, więc bez klimatyzacji się nie da tutaj wytrzymać. To jest e, poddasze, jakby wiecie, więc no jest strasznie. E, ja mam kawkę e, i przychodzę do Was z taką e, właśnie gdzieś tam rozkminą i pytaniem, gdzie zaczyna się fat shaming? Bo wszyscy znamy to, to, to stwierdzenie. Jakby teraz bardzo często się go używa, bardzo dużo się o nim mówi i, i gdzie on się zaczyna? I dlaczego w ogóle, skąd mi się to wzięło w głowie to pytanie? Ponieważ oglądałam film, słuchajcie, jakiegoś Ameryka- na amerykańskim TikToku. Oglądałam takiego faceta, który zajmuje się, jakby wiecie, zajmuje się właśnie fitnessem i takimi sprawami. No i słuchajcie, i oglądał dziewczynę, która była plus size, takim konkretnie plus size. I wyobraźcie sobie, że ta dziewczyna śpiewała mniej więcej to, taką piosenkę, która chyba jest popularna na amerykańskim TikToku ostatnio, że to, że jestem gruba, jakby będę słuchać swojego ciała, niezależnie to, czy jestem gruba. Czekajcie, ja sobie to sprawdzę dokładnie. Mam. I słuchajcie, koleś nazywa się Diren Kartal. Jak na razie widziałam kilka jego filmików. No i jest, jest to dość, chłop dość mądrze gada, ale wracając, ta dziewczyna tam śpiewała o, słuchajcie, o, wyciszę telefon przy okazji, słuchajcie, o tym, że jakby ona będzie słuchać swojego ciała, jeżeli ciało jej coś mówi, to ona na pewno go wysłucha i dopilnuje, żeby było wysłuchane, i że jeżeli, wiecie, że jakby słowo gruby to nie brzydkie słowo, ale jakby, że ona będzie, będzie dumna, niezależnie od tego, co wszyscy mówią i tak dalej. Jakby główny sens tej piosenki jest taki, że jakby ja będę gruba, niezależnie czy to komuś się podoba, czy nie, i że będę słuchać swojego ciała i, i tak naprawdę nic nie będę robić. Troszeczkę mniej więcej coś takiego. Ja Wam pod, podlinkuję tego TikToka, bo warto go obejrzeć. Nawet jak nie macie TikToka, to i tak możecie to zrobić. Warto to zobaczyć. Jest po angielsku, więc tu niestety no, trzeba znać język angielski. Ale facet bardzo mądrą rzecz powiedział. I on powiedział, że on nie, jakby nie, tu nie chodzi teraz o fat shaming, tu nie chodzi teraz o obrażanie takich osób, Natomiast e, jakby będąc w takim stanie otyłości i będąc otyłym, e, jakby nie słuchasz swojego ciała, na zasadzie nie szanujesz swojego ciała i nie dbasz o nie. E, ale że trzeba coś, jakby trzeba faktycznie zacząć coś z tym robić. I oczywiście to nie jest tak, że to jest takie proste, ale że to jest mega ważne, więc fantastycznie, się, jeszcze się zmywarka włączyła. Eee, zmywarka przestała na chwilę, więc mówimy dalej, póki możemy. Eee, ale ona właśnie mówi coś tam, że nie zdradzi swojego ciała, nawet e, jeżeli ludzie źle o mnie myślą. No i facet mówi mądrze, jakby ty w tym momencie już zdradzasz swoje ciało, tak? Bo nasze ciało nie jest stworzone do tego, żeby faktycznie mieć taką nadwagę. Nadwaga to jest nadwaga, tak? To jest coś powyżej. I oczywiście właśnie o to chodzi, że komentarze tam były bardzo mocno podzielone, wiecie, ludzie naprawdę jedni mówili tak, super, drudzy mówili nie, śmiejesz się z ludzi i tak dalej, tak nie można. A w sumie facet, facet powiedział bardzo mądrą rzecz, że dbanie o swoje ciało to nie jest zawsze słuchanie tego, na co jakby ono ma ochotę, na zasadzie, to może tak, to nie ma za wiele wspólnego z intuicyjnym jedzeniem, jeżeli twoje intuicyjne jedzenie to jedzenie maczka, jakichś takich rzeczy i, i nie dbanie o to, co jesz, tak? A trochę jest teraz taki trend, że ludzie mówią, że jedzą intuicyjnie, że wiecie, staram się słuchać swojego ciała, no i kepsik wlatuje co chwilę na przykład, nie? Wiecie, o co chodzi. Więc tu facet bardzo mądrą rzecz powiedział i ja tak się zaczęłam zastanawiać, w sumie gdzie zaczyna się ten fat shaming? Gdzie zaczyna się to, że e, mówisz komuś, hej, może warto byłoby coś ze sobą zrobić, a, a gdzie, gdzie gdzieś tam już jest to postrzegane właśnie jako coś bardzo negatywnego. Ja się powiem Wam, że tutaj gdzieś tam zastanawiam nad tym, jest to dla mnie bardzo ciekawe. Dajcie znać, co Wy o tym myślicie, bo my, jakby ja mam wrażenie, że, że nie jest to takie proste, ta odpowiedź nie jest, nie jest prosta. E, oczywiście jak komuś piszesz, e, o mniej żryj, więcej się ruszaj, to to jest fat shaming, e, bo e, no nikt nie chce takiego czegoś usłyszeć, to nie jest miłe, to nie jest kulturalne w żaden sposób, więc tutaj nie ma co, ale jeżeli komuś zwrócisz uwagę w taki kulturalny sposób, gdzie postarasz się, żeby to wszystko było dobrze przedstawione, no to właśnie, nie? Więc gdzieś tam tutaj moja właśnie zaczyna się dywagacja na ten temat, gdzie zaczyna się fat shaming, a gdzie kończy się po prostu staranie się zadbać o kogoś, czy, czy zwrócenie na coś uwagi, po prostu. Ale w tych czasach mam wrażenie, że bardzo dużo różnych rzeczy takich się dzieje, więc no więc trudno. No co ja wam mam powiedzieć?
W zasadzie teraz jak powiesz, że na przykład uważasz, że nie wiem, że homoseksualizm jest zły i tyle, stwierdzisz, ja tak uważam, ale nic mi do życia innych ludzi, to już jest, że jesteś nietolerancyjny. Jak powiesz, że ktoś, kto jest gruby, powinien schudnąć, to już fat shamingujesz. Jeżeli uważasz, że obecny kanon piękna dla ciebie jest ok i tobie nie przeszkadza, no to nagle różne inne rzeczy się dzieją, tak? Więc trudno, trudno trochę w tych czasach wyrażać zdanie, które nie idzie w jakimś trendzie, ale, ale gdzieś tam trzeba o tym rozmawiać, przynajmniej ja tak uważam, że trzeba o tym rozmawiać. Szczególnie, że ja się, wiecie, ja, ja naprawdę zderzam się z fatshamingiem. Ostatnio miałam taką sytuację właśnie, słuchajcie, na plaży. Nagrywałam o tym, no shorta na tym, na ten temat nagrałam, ale słuchajcie, siedziałam sobie, ja sobie siedziałam na plaży, czekałam, Rafał poszedł akurat na plaży, siedzieliśmy i tam stwierdziliśmy, że po prostu zjemy obiad, więc poszliśmy tam, poszedł on po coś do jedzenia na ciepło. No i słuchajcie, gdzieś dwa metry ode mnie nawet, bo to, to naprawdę był kawałek, spory kawałek, szła dziewczyna, która nie, jest, nie była najszczuplejsza, ona naprawdę była taka, wiecie, no, ciut mniejsza ode mnie, może dwa rozmiary, wiecie o co chodzi. I szedł mężczyzna, który też nie był jakimś, wiecie, Adonisem, jeśli chodzi o figurę i po prostu jak grecki bóg. I bliżej nich przy przebieralni stała kobieta w kolejce, żeby móc się przebrać, która też nie była, wiecie, no po prostu stały trzy osoby plus size, można powiedzieć. Trzy kobiety plus size, no i ten jeden facet. I ten mężczyzna w pewnym momencie zaczął chrumkać. No, żenada, no to jest totalna żenada, ale on serio zaczął chrumkać, ale wiecie, ta dziewczyna, która była z nim, zaczęła się z tego śmiać. Więc to jest dopiero żenada i to jest totalna żenada. Eee, w moją stronę się tam próbowali obracać, ale szybko, szybko przestali, jak zauważyli, że ja się na nich po prostu patrzę z dość wyraźną miną i czekałam na jeszcze, mówię tak, jeszcze raz tylko zróbcie to, jeszcze raz, a wstanę i dopiero będzie. Ale niestety nie zrobili, a szkoda, szybko się zwinęli, jak zobaczyli moją minę. Natomiast straszna była reakcja tej kobiety, która tam stała przy tej przebieralni. Słuchajcie, ona w pewnym momencie jest wyprostowana i tak się aż przygarbiła.
Widać, że ją to bardzo dotknęło. I teraz pytanie, e, można, można powiedzieć, no przecież oni to robili do siebie, a nie do tej dziewczyny. No ale hello, jakby jesteś w miejscu publicznym, stoisz pół metra od kogoś i robisz coś takiego, to nie licz na to, że ktoś ci uwierzy w to, że jakby ty robisz to dla siebie. I się jeszcze głupio patrzysz na takie osoby i śmiejesz. No nie. Więc no ludzie to jest po prostu czyste chamstwo. Ja rozumiem leczyć swoje kompleksy, ale polecam iść do psychologa i pracować w ten sposób, niż pracować, próbować się leczyć w ten, yy, wyżywając na innych. Później ta dziewczyna jeszcze raz przychodziła obok mnie, ale już ze spuszczoną głową. E, no ale no to jest po prostu bezczelne, no i ja uważam, że to jest straszne, ale z takimi rzeczami naprawdę jest na co dzień się ludzie stykają. E, ostatnio tiktokerka właśnie jakąś oglądałam taką Ulę, bardzo fajna dziewczyna, e, i właśnie ona opowiadała, że prowadziła live'a na TikToku, słuchajcie, e, gdzie spaceruje, bo robi takie live'y, że po prostu chodzi na spacery i, e, i spaceruje, no i dzięki temu właśnie sobie ro-, robi w tym czasie live'y, no i wiecie, rozmawia z ludźmi i tak dalej. No i ona e, zakończyła tego live'a, akurat już szła na parking e, i miał, przyjechał po nią narzeczony, który szedł w jej stronę. No i słuchajcie, była grupka nastolatków, która e, zaczęła wyzywać ją od wieloryba. Rozumiecie? Tak, dziewczyna też jest plus size, ale wyobrażacie to sobie? No ona mówi, że ona była w takim szoku, że ona nie wierzyła w to, co słyszy, nie? Normalnie krzyczeli do niej, wołali w wielorybie. No to jest, to, to, to jest żenada, w sensie to jest poziom nie wiem jak niski, ale na pewno bardzo. E, I no i wiecie, przyszedł ten jej narzeczony i zapytał, co nie słyszałem. No i się tam zaraz, i który to powiedział? No to się zaczęli tam, wiecie, przestraszyli i zwiali. Ale ogólnie jaka to jest żenada, nie? A ludzie naprawdę muszą się z czymś takim zmierzać, e, mierzyć się z tym na co dzień i e, można powiedzieć, a bez przesady, przesadzacie. No nie, serio tak jest. E, ja jestem na tyle bezczelna, że ja, no, ja, ja, ja wiecie, ja wchodzę w dyskusję bardzo szybko. Mnie dużo nie trzeba, żeby mnie ktoś po prostu zaczepił, ja się zaraz odezwę i się i, i szybko się takie sprawy u mnie kończą po prostu zgaszeniem. Natomiast no, jest coś w tym, że po prostu na co dzień otyłe osoby mierzą się z tym. Ja już nie mówię o internecie, naprawdę nie mówię o internecie, ja mówię na żywo. Bo, bo ludzie się wychowali w takim, a nie innym świecie i trochę myślą, że mają prawo, e, przez to, że są szczuplejsi, to mają prawo traktować cię gorzej, nie? I mają prawo do tego, żeby traktować cię jak trochę niższego sortu.
No oczywiście wszyscy, wszyscy zdajemy sobie sprawę, jaki to jest bullshit, no ale jak widać nie wszyscy. Jak widać nie wszyscy. Natomiast no tak jak mówię, e, gdzie zaczyna się ten fat shaming, a gdzie się kończy e, właśnie bycie kulturalnym, bo jeżeli ktoś mi przyjdzie i powie, ej, a nawet napisze, wie, wiecie o co chodzi, ej, a nie myślałaś, żeby schudnąć, e, nie wiem, czy nie próbowałaś czegoś, czy coś w tym stylu. Okej, to jest spoko. Ja jestem w stanie z taką osobą porozmawiać, odpowiedzieć i, i, i podyskutować, nie? Bo to zupełnie jest inaczej, niż ktoś do ciebie przychodzi i e, mniej żryj, to nie będziesz taka gruba. Jest różnica, nie? A niestety ludzie tego nie czają. Ludzie myślą, że tak jest. O, tak, zmienia nam się światło, bo zaszło słońce. E, ale ludzie naprawdę myślą, że, że tak to funkcjonuje. Więc no, e, długa moja rozkmina. Dajcie znać, co wy myślicie w komentarzach. No bo ja nie wiem, no nie wiem, po prostu nie wiem. E, jeżeli Wam się podobał ten film, to zostawcie łapkę w górę. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten kadr, e, bo szukam ostatnio jakichś takich nowych, ciekawych miejsc. Z racji tego, że tamten pokój jeszcze nie jest do końca ogarnięty, a też, a też wiecie, kwestia jest tego, że cały czas nagrywać na, w jednym miejscu, rozumiecie. Więc szukam jakichś takich nowych kadrów, więc dajcie znać. Ehm, jeżeli Wam się, tak jak mówię, podobał film, to zostawcie łapkę w górę, zapraszam na TikToka, na Instagrama. Też tu wrzucam shorty, więc możecie sobie zajrzeć na shorty i poprzeglądać różne ciekawe, krótkie treści. E, otworzyłam serię właśnie niezręcznych sytuacji dla osób plus size, e, co jest, myślę, że śmieszne trochę sobie o tym pogadać i tak, wiecie, podyskutować. Więc jeżeli chcecie, no to serdecznie Was zapraszam. E, kawka już mi pewnie wystygła, no ale tak to jest, jak, jak po prostu siądę i zaczynam gadać, to później piję zimną kawę. Ale dopijam kawkę, ogarniam się, e, montuję ten film i będę go, będę go wrzucać, żeby był gotowy. E, no i co, kochani, tak naprawdę filmiki są jak zawsze w poniedziałek, środę i piątek. E, bardzo, bardzo się staram, żeby one były regularnie, żeby faktycznie e, pamiętać i żeby mieć na to czas, żeby one, żeby je wrzucać. Nie zawsze mi się to udaje, ale się staram, e, więc kochani, mam nadzieję, że Wam się podobał taki film. E, no i co, widzimy się w następnym filmiku. Pa!